Tym razem nie stało się nic nikomu, ale interwencja była konieczna. W budynku przy ulicy Jagiełły jedenaście A w Ostródzie uruchomiła się czujka dymu.
Po naszym przybyciu, w związku z prawidłowym działaniem e, mieszkanki, czyli przewietrzeniu tego lokalu mieszkalnego, nasze detektory nie wykazały e, obecności tlenku węgla, ale strażacy w porozumieniu z właścicielem e, uruchomili piecyk gazowy i po jego swobodnym działaniu e, nasze detektory wskazały obecność tlenku węgla, a także ten czujnik tlenku węgla zamontowany w mieszkaniu również wszedł w stan alarmowania, co potwierdziło, że występuje tam jakaś nieszczelność bądź dochodzi do niecałkowitego procesu spalania.
Mała rzecz, a może uratować życie. Wiadomo nie od dziś, że czad to cichy zabójca. Strażacy co roku przypominają, jak uchronić się przed nieszczęściem. dwudziestego czwartego listopada w Centrum Użyteczności Publicznej w Ostródzie w godzinach ósma jedenasta trzydzieści strażacy wezmą udział w akcji krwiodawstwa. Kto przyjdzie, skorzysta na tym.
Na podstawie tego, ile osób uczestniczyło do tej pory, myślę, że będziemy przygotowani na dużą frekwencję i na przekazanie wszystkim honorowym darczyńcom czujki dymu.
W międzyczasie zaprezentowane zostaną infografiki przedstawiające zagrożenia związane z tlenkiem węgla oraz informujące o optymalnym rozmieszczeniu czujek. Akcję honorowego krwiodawstwa organizuje Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Olsztynie oraz Oddział Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża w Ostródzie.